Cześć moi drodzy, Meta z tej strony. Nieplanowany materiał, odkładany bardzo długo, ale nagrywam to teraz, w tej chwili, bez żadnego przygotowania, to znaczy z tych materiałów, które od ostatniego roku zebrałem, ale muszę to teraz nagrać, bo niektórzy z was wypisują takie głupoty, że po prostu szlag mnie trafia, jeśli mam być z wami szczery. Zacznę oczywiście od tych absurdalnych, konspiracyjnych teorii, że słońce nie jest takie, jak było kiedyś. Znowu daliście sobie swoje umysły uprowadzić. To jest nieprawda, to są kłamstwa. Wzięliście to z jakichś głupich, spiskowych teorii na filmikach z YouTube i w to wierzycie. Kompletne bzdury. O co chodzi? Chodzi o to, że rzekomo słońce nie wygląda tak jak kiedyś, jak w dzieciństwie. W dzieciństwie pamiętaliśmy, że słońce było pomarańczowe, że było żółte, a teraz jest białe i parzy. Kompletne bzdury, moi drodzy. Wiecie dlaczego? Po tych właśnie tego typu rzeczach można poznać, że jesteście nabierani, oszukiwani i okłamywani. Dlaczego? Ponieważ ja nic takiego nie pamiętam. Niczego takiego nie pamiętam. Wręcz przeciwnie. Słońce zawsze było takie, jakie jest teraz, czyli było białe w południe i przy zachodzie i przy wschodzie było żółto-pomarańczowe, w zależności od spektrum promieni słonecznych. To jest kolejna konspiracja. Jeśli wam się wydaje, że oszukują was tylko rządzący, że istnieją tylko spiski od góry, a nie ma żadnych od dołu, to jesteście w gigantycznym błędzie, bo po pierwsze ci sami rządzący mają dostęp do tych narzędzi na dole i tak samo wami sterują oddolnie, tak? Tak samo uprowadzają wasze umysły. A jak nie oni, to jacyś popieprzeni żądni pieniędzy, żądni władzy, żądni sławy, oszuści internetowi. I tyle, rozumiecie? To jest jak z efektem Mandeli. Niby coś pamiętacie, że kiedyś było inaczej, ale tak naprawdę to nie wiadomo, bo było to tak dawno, że wasze wspomnienia są zapisane. Zresztą już dawno udowodniono, że jeśli wspominamy sobie jakieś wydarzenie, które miało miejsce, nie wiem, 20 lat temu, to tak naprawdę odtwarzamy, stwarzamy je w głowie na nowo. Więc wizualizujemy i kreujemy sobie na nowo całe wydarzenie. Więc tak naprawdę wspomnienia to nawet nie są wspomnienia, tylko to są kreowane w czasie rzeczywistym wyobrażenia tego, co kiedyś tam być może się wydarzyło. Dlatego właśnie hipnoza działa na takie rzeczy. Dobrze poprowadzona, profesjonalna hipnoza, gdyż powoduje wam stworzyć nową wersję tych wydarzeń w czasie teraźniejszym. Na tym to polega. Ze słońcem jest tak samo. Ja zupełnie po tym właśnie poznałem, że te wszystkie efekty Mandeli, te inne rzeczy to jest nic innego jak kolejny prawdopodobnie jakiś plan trójliterowych agencji, aby po prostu kompletnie pomieszać ludzi. Ponieważ ja niczego takiego nie pamiętam. No i co? No i stwierdzicie, że kłamię? Że jestem w pomieszaniu jakimś, że nie wiem, co mówię? A może to wy jesteście? Bo wiecie, o co tutaj chodzi? Chodzi o to, abyście się bali, aby was wystraszyć, aby wam wmówić, że słońce szkodzi, że słońce to coś złego. Moi drodzy, ja planowałem ten odcinek od ponad roku czasu. Ci, którzy byli na grupie MM, wiedzą, że też o tym wspominałem, ale po prostu ciągle to odkładałem, bo uznałem, że już wielu ludzi mówi na ten temat i nie trzeba po prostu powtarzać się i nagrywać znowu tego samego. Ale tutaj jest jeszcze kolejna rzecz, którą też dowalę tym wszystkim sceptykom, którzy mówią, że no nie, no po prostu nauka nie ma sensu. Ja już nie wierzę w żadne badania naukowców. Wszystkie badania są sponsorowane, tak? Wszystkie badania po prostu nie mają sensu. Nowa Obecna medycyna po prostu nie ma absolutnie sensu, nie można temu wierzyć, bo serwują nam kłamstwa. Ja nie jestem prokonspiracyjny, jestem prozdrowotny. Nie wszystko jest konspiracją. Większość z tych głupot, które niektórzy z was wypisują, po prostu nimi nie jest. Głównie dlatego, że trzeba w nie wierzyć, a wiara zakłada oszukanie samego siebie, że coś jest inne niż jest, albo założenie, że okaże się, że będzie inne, albo wyłączenie racjonalnego myślenia i uwierzenie na słowo. No teraz ktoś może powiedzieć, no przecież mówi, że w zen trzeba odciąć myślenie. Oj drodzy, odciąć, ale przywiązanie do myślenia, nie myślenie. Myśli nie da się zatrzymać samemu, to są dwie różne rzeczy. Nigdy nikomu nie radziłem odcinania racjonalnego myślenia, tak? Wręcz przeciwnie. Wielu zwierzących w najgłupsze konspiracje przydałoby się czasem włączyć. Zatem nie wszystko jest konspiracją, ale czasami spiski istnieją naprawdę. Jak chociażby, nie wiem, spisek producentów żarówek, tak? Żebyśmy kupowali tego jeszcze więcej. Planned obsolescence, czyli zaplanowane psucie się urządzeń i pogarszanie ich jakości, abyśmy kupowali coraz więcej, bo na tym jest oparta ekonomia. I głównie chodzi o takie zwykłe ludzkie cechy. Chciwość, żądza władzy, pieniądze i tyle. Ktoś usiadł i powiedział, słuchajcie, musimy wymyśleć nową gamę produktów. Inna osoba z zarządu, nie wiem, korporacyjnego mówi, wmówmy im, że słońce szkodzi. No co ty, przecież nie uwierzą. Poczekaj, zastanówmy się, jak ich przekonać. Okej, powiedzmy im, że się poparzą. Nie, to za mało. Ustalmy, iż to powoduje raka. I co to było? To było lobby okularów przeciwsłonecznych i kremów antysłonecznych. No może nie dostaniesz raka od słońca, ale od kremów. <laughs> Tak, o to tutaj chodzi. No i zanim mi znowu ktoś powie, no ale meta. Ja nie wierzę w badania, naukowcy przecież pracują dla systemu. Czyżby? Ale o jakich badaniach mówisz? Ile czasu w swoim życiu spędziłeś nad pracami naukowymi, drogi widzu? Ja czytam te studia do obiadu. Od kilkunastu lat. Od kilkunastu lat to jest jedna z moich głównych sfer zainteresowania. Nie wiem, czy wiesz, jak je w ogóle czytać i rozumieć? Wyniki badań potwierdzają, że słońce jest niezbędne. Tak? Więc to nie jest tak, że wszyscy naukowcy konspirują i po prostu pracują przeciwko nam, moi drodzy. Tylko po prostu trzeba potrafić znaleźć odpowiednie studia. A to, że korporacyjne lobby, że wielka farmacja jest budowana w oparciu o biznes i wybiera sobie inne studia i takie podsyła i na tym coś jest budowane, to jest już zupełnie inna sprawa. To jest zupełnie inna sprawa. To, że Coca-Cola funduje studia, które potwierdzają, że Coca-Cola jest zdrowa, kiedyś, albo producenci papierosów dawali nam jakieś studia, które rzekomo potwierdzały, że to jest zdrowe, to są inne historie. To po prostu nie oznacza, że naukowcy wszyscy konspirują, tylko po prostu, że lobby, że sponsoring, że to, kto dane studia funduje, ma tutaj znaczenie. Dlatego musicie być trzeźwi, racjonalni, tak? Bo nauka to jest coś więcej niż tylko takie wmówienie sobie, że okej, to wszystko jest po prostu ściema, bo raz nas oszukali. Natomiast tak jak w badaniach odnośnie COVID-a, Dopiero po roku czasu pewne rzeczy zaczynały wychodzić. Są dziesiątki studiów, które potwierdzają, w jaki sposób ten wirus wpływa negatywnie na funkcjonowanie mózgu i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jest z tym słońcem. Słuchajcie, przede wszystkim ja się lepiej od zawsze czułem na słońcu i muszę wam powiedzieć, że zanim jeszcze się przeprowadziłem, wiadomo, mieszkałem w kraju, gdzie po prostu tego słońca było no jak na lekarstwo. Było go po prostu tak mało momentami, że powodowało to depresję. Ja miałem depresję w czerwcu, słuchajcie. Byłem wkurzony, że w czerwcu było zimno, był wiatr, był deszcz i nie było słońca, tak? Więc to był jeden z moich głównych motywów zmiany miejsca zamieszkania. Już mieszkając po prostu jeszcze tam, poznałem materiały takiego gościa, neurochirurga ze Stanów Zjednoczonych, Jacka Kruse, który dawniej napisał taką książkę poświęconą diecie paleo i generalnie jest Epipaleo Rex, jest generalnie zwolennikiem tego, że no mamy wielkie problemy, jeśli chodzi o choroby chroniczne. No i on generalnie w tej książce prowadzi czytelnika przez takie swoje odkrycia, jak zrzucić wagę, jak nabrać mięśni. Prowadzi czytelnika przez swoje recepty na otyłość, na cukrzycę, choroby serca, osteoporozę, choroby autoimmunologiczne, zdrowie mózgu, starzenie się i tak dalej, i tak dalej. On jest nazywany takim mistrzem biohackingu, tak? Czyli sztuki majstrowania przy własnej biologii. No i on często wskazuje nieudolność swojego własnego zawodu, jeśli chodzi właśnie o choroby przewlekłe, no i namawia czytelników, by wzięli opiekę zdrowotną we własne ręce. Więc widzicie, że jest to co prawda lekarz, no ale taki antysystemowy, tak? Omawia, które badania laboratoryjne zlecić i dlaczego, ponieważ to są bardzo kompleksowe sprawy, dlaczego lekarz jest zobowiązany wypisać ci receptę, której nie potrzebujesz, prawda? Jaka jest rola światła dziennego w metabolizmie, optymalna dieta i tak dalej, i tak dalej. Pewne rzeczy są niepodważalne, no nie? Pewne rzeczy są naprawdę niepodważalne. Więc wiecie, każdy z nas każdego dnia, każdej doby ma 24 godziny, tak? W tym aspekcie wszyscy są równi. Nie różnimy się, tak? W tym aspekcie nikt nie jest ani bogaty, ani biedny. Każdy ma 24 godziny. No i możemy to spędzić na, nie wiem, dowiadywaniu się jakichś kompletnych głupot i wierzeniu w tym, że okej, no na pewno skoro mi ktoś tak powiedział na YouTubie, to tak musi być. Ale możemy też sięgnąć głębiej, sprawdzić te wszystkie informacje, no i zobaczyć po prostu, czy to się składa do kupy, tak? Ja wam po prostu przejdę na szybko przez te studia, żeby to znowu się nie rozrosło, bo im dłuższy ten materiał, to przecież mam uwagę długości rybki, tak? Złotej rybki, więc nikt tego nie będzie słuchał. To jest niesamowicie ważne. Słuchajcie, chodzi generalnie o to, że gdy światło UV uderza w wasze oczy, sygnalizuje do przysadki, aby wyprodukowała MSH, który z kolei nakazuje skórze produkcję melaniny. Jeśli nosisz okulary przeciwsłoneczne, po prostu blokujesz ten sygnał i zwiększasz prawdopodobieństwo raków, nowotworów skóry i poparzeń słonecznych. Gdyż, moi drodzy, melanina to jest dla naszego ciała dokładnie to samo, co kremy przeciwsłoneczne. Czyli melanina powoduje, że nasza skóra staje się brązowieje po prostu, tak? I dzięki temu nie doświadczamy oparzeń słonecznych. O to chodzi. To jest naturalny krem przeciwsłoneczny naszego ciała. I tutaj właśnie to lobby, które sprzedaje nam te dwie rzeczy, Okulary i kremy zwęszyło dobry biznes, tak? Słuchajcie, kolejny wynik. Promieniowanie, tak? Promieniowanie słoneczne IRA to pasmo. Poprawa kolorytu skóry. Zwiększona gęstość kolagenu w skórze. Zmniejszona szorstkość skóry. Zredukowane linie i zmarszczki. Czyli innymi słowy czerwone światło podczas wschodu i zachodu to jest najlepszy sposób na pielęgnację skóry. Ok? Wszystko potwierdzone studiami, moi drodzy. Kolejna rzecz. Im więcej słońca będziesz mieć, gdy będziesz się starzeć, dłużej będziesz żyć. Najlepsze słońce istnieje oczywiście na zerowym równoleżniku, tak? Tutaj widzimy śmiertelność w odniesieniu do słońca w Szwecji. No i zobaczcie, jedna z tych linii, ta ciągła linia, to jest unikanie wychodzenia na słońce, kontaktu ze słońcem, a ta najbardziej przerywana to jest najbardziej zwiększone, tak, największe wystawienie na słońce. No i możecie wyraźnie zobaczyć ten trend, prawda? Cytat ze studia. Interpretujemy wyniki tego studium jako sugerujące, iż unikanie wystawienia się na słońce jest faktorem ryzyka dla wszystkich powodów śmierci, porównywalne z paleniem papierosów. Ok, lecimy dalej. Tutaj widzicie znowu Journal of Internal Medicine, dokładnie to studium, tak? Komentarz od N.G. Jabłoński. Unikanie ekspozycji na słońce jest czynnikiem ryzyka śmiertelności z dowolnej przyczyny. Wyniki badania kohorty czerniaka w południowej Szwecji. CNN. Spanie nawet z małą ilością światła może szkodzić twojemu zdrowiu, dowiaduje się studium. Słuchajcie, jeśli macie problemy ze spaniem, po prostu zaciemnijcie swoją własną sypialnię, tak? Kolejne studium, moi drodzy, 2020. Czy nie mieliśmy racji w odniesieniu do słońca? Czy myliliśmy się co do słońca? Niewystarczająca ekspozycja na słońce stała się prawdziwym problemem zdrowia publicznego. I to jest po prostu kompilacja tych wszystkich panów naukowców, którzy pracowali nad tym. No, co tutaj można mówić, słuchajcie? Problemy z wątrobą, otyłość, schizofrenia, depresja, infekcje, gruźlica, grypa, infekcje górnych dróg oddechowych, choroba płuc, cukrzyca, osłabienie mięśni, osteoporoza, choroby autoimmunologiczne, choroby sercowo-naczyniowe, nowotwory piersi, żołądka, prostaty, trzustki i tak dalej, i tak dalej, malabsorpcja, choroba Crohna, mukowiscydoza, schorzenie celiak. Dalej, materiał od Jacka Kruse, moi drodzy. Okazuje się, że jeśli siedzimy nawet w słońcu za szybą, to słońce jest blokowane i kończymy z dostarczaniem naszemu organizmowi niebieskiego światła, które jest toksyczne. To też jest niesamowite, bo mówiło się, że przecież zawsze dobrze jest mieć jakiekolwiek słońce, prawda? Daty wprowadzenia kremów na słońce i powiększenie się przypadków melanomy, czyli nowotworów skóry, tak? Zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Na przełomie lat. Proszę zobaczyć. Ja wiem, że korelacja nie zawsze powoduje to, ale no, przypadek? Nie sądzę. Kolejne badanie, moi drodzy. Korzystny wpływ ekspozycji na słońce na śmiertelność z powodu nowotworów. Prawda? Od ponad 50 lat w literaturze medycznej pojawia się dokumentacja sugerująca, że regularne przebywanie na słońcu wiąże się ze znacznym spadkiem współczynnika zgonów z powodu niektórych nowotworów oraz zmniejszeniem ogólnego współczynnika zgonów z powodu rozmaitych raków. No i co? No to jak to jest?
Dla kogo pracują ci naukowcy? No czasami pracują po prostu dla nas. Rozumiecie? To jest, słuchajcie, no ale co przecież z melanomą, tak? Przecież nie można, przecież słońce parzy i tak dalej. Słuchajcie, to jest histeria raka skóry czerniaka. To jest z kolei wycinek z niedawno przedstawionej prezentacji Ivora Cumminsa, gościa z Irlandii, którego serdecznie wam polecam. On świetnie analizował COVID, bardzo racjonalnie, bardzo spokojnie, tylko naukowo, dane, studia, tak, wyniki. Teraz robi coś bardzo podobnego z innymi tematami zdrowotnymi, w tym właśnie poświęca dużo informacji na temat właśnie witaminy D i ekspozycji na słońce, moi drodzy. Więc mamy dwa pasma, UVB i UVA oczywiście. UVA to jest właśnie to pole, to pasmo, gdzie pojawia się ryzyko zachorowania na nowotwory skóry i większość kremów na słońce w ogóle nie jest na to efektywna. Natomiast jeśli to jest około 9000 zgonów na rok, jak zobaczycie, po lewej macie UVB, no i tutaj mamy te takie banalne, mniej groźne nowotwory skóry. To jest tylko około 2000 zgonów na rok w Stanach Zjednoczonych. Tutaj on tłumaczy, że niebieski, jak widzicie, to jest tutaj, gdzie są po prostu kremy słoneczne aktywne. Jest to strefa, która umożliwia syntezę witaminy D i jednocześnie siarczanu cholesterolu. Czemu cholesterol jest ważny, zaraz wam powiem, ale coś wam od razu tutaj podkreślę, zaznaczę. Cholesterol jest niezbędny do produkcji testosteronu, tak? Czerwony to strefa, która umożliwia ochronę przed opalenizną i ostrzega przed rumieniem, czyli oparzeniami słonecznymi. Nasz organizm już ma wbudowaną na to ochronę, zresztą jak mógłby nie mieć? Czy nie wiem, 2000 lat temu ludzie mieli jakieś, nie wiem, kremy przeciwsłoneczne? Czy chodzili w okularach? No nie wydaje mi się, tak? <laughs> Jedźcie sobie do Afryki, czy oni się tam smarują kremikami i tak dalej, tak? Oczywiście rozumiem, że moda to wszystko zabrała. Teraz to już nawet nie o to chodzi, że musisz się chronić przed słońcem. Trzeba być modnym, tak? Fashion, prawda? Ja pamiętam, byłem na rowerach rok temu z moim kumplem i słuchajcie, on nie był w stanie kilkanaście minut wytrzymać bez okularów słonecznych, bo cały czas chodzi w tych okularach, więc w tym momencie, jak on ściągnie te okulary, to po prostu to słońce go razi, tak? Jemu się wydaje, że słońce jest czymś złym. Od momentu, od kilku lat, jak tylko się dowiedziałem o tym, przestałem nosić jakiekolwiek okulary słoneczne i czuję się świetnie, nigdy się nie oparzyłem. Słuchajcie, wiecie co się działo? Testowałem to, moi drodzy. Całe lato, 8-10 godzin na słońcu. Przez 2 lata, ani jednego oparzenia. W momencie, kiedy założyłem okulary słoneczne i siadłem sobie na słońcu, po pół godziny mój kark był cały, cały podrażniony. I zaczynałem mieć już taką różową skórę jak przed poparzeniem. Ok? Dalej, stare badanie. Bez kremu na słońce, czyli jak wygląda koncentracja witaminy D w naszym organizmie, z kremem na słońce. Widzicie? Krem na słońce blokuje wam powstawanie hormonu D. Melanoma, czerniaki, znowu nowotwory skóry kontra wystawienie na słońce.
Znowu, im większe wystawienie, tym mniejsze ryzyko. Włączając te najbardziej groźne wystawienie rzekomo pomiędzy 10 a 2. Proszę bardzo, jesteście zestresowani. Ilość kortyzolu i kortyzonu pomniejszona przez naturalne światło słoneczne. Bezpośredni wpływ na oś HPA, aktywność osi HPA, tak? Moi drodzy, możemy sobie tak tutaj opowiadać. Ja wam polecam tylko takie ćwiczenie. Przejdźcie się przez miasto i zobaczcie, ilu ludzi nosi na sobie okulary. To jest epidemia, to jest kolejna epidemia. Tak? Więc to jest z jednej strony to. Z drugiej strony wmawiają wam od dołu, że słońce jest inne, że teraz słońce parzy. No parzy, jeśli nosisz te okulary słoneczne, jeśli smarujesz się kremami. Przestań sobie sabotować swoje własne zdrowie. Tak? Inna rzecz jest, o tym już nie będę teraz w to za bardzo wchodził, ale chodzi o to w skrócie, że promieniowanie światła niebieskiego powoduje raki skóry. Tak? Słońce leczy, sztuczne promieniowanie z telefonów, z monitorów komputerowych, telewizorów szkodzi. I wiecie co? Podczas tego COVID-a, muszę wam się przyznać do jednej rzeczy, podczas tego COVID-a 2 lata zamknięcia, najdłuższy lockdown w Europie, w Irlandii. I co? Ja po tym czasie, poza tym, że tam w ogóle nie było słońca, ciągle praca z domu, komputer i tak dalej. I co? Zauważyłem na swojej skórze właśnie takie znamie, które zaczynało niesympatycznie wyglądać. Poszedłem do dermatologa, zostało to usunięte, zostało to przebadane, okazało się, że była to melanoma. Nigdy wcześniej w życiu czegoś takiego nie miałem. Zdarzyło się to po 2 latach, po 1,5 roku właściwie, bo to wtedy usuwałem, kiedy coś takiego się pojawiło na moim ciele. Usunąłem to, nie ma problemu, tak? Tak jak mówię, mam świetną świadomość tego, jak funkcjonuje mój organizm. Widziałem, że po prostu te komórki na powierzchni tego znamiona nie wyglądają zdrowo. Więc to tylko potwierdziło. To zacząłem się zresztą zastanawiać wtedy, bardzo dużo niebieskiego światła. I wtedy to się wydarzyło. Od tego momentu jestem na słońcu tak dużo, jak tylko mogę. I wiecie co? Słońce daje mi fantastyczny nastrój. Latem to w zasadzie jest euforia przez kilka miesięcy. Dopalanie energetyczne o kilkaset procent. Podbicie wszystkich parametrów w moim organizmie. Ja to tak czuję. Jeśli ktoś z was to czuje inaczej. Wiecie co, jechałem rok temu, pamiętam, tramwajem i widziałem mamę z dzieckiem, rodziców z dziećmi. Małe dziecko, tak? Upakowane całe w kremach i w okularach przeciwsłonecznych. Więc zakładanie okularów słonecznych blokuje wydzielanie melaniny, więc dziecko zaczyna się oparzać. No i zaczyna się oparzać, więc trzeba je wysmarować kremem pełnym chemikaliów, który powoduje jeszcze raka. I w taki sposób nakręcacie sobie, sami sobie, Choroby. I tworzycie to lobby, które wspiera wielką farmację. Tak? Bo im chodzi tylko o kasę. To jest model biznesowy, jak we wszystkich korporacjach. Niestety. Niestety tak to wygląda. A jeszcze dodatkowo sobie pakujecie do głów głupoty, że słońce teraz jest inne niż było kiedyś, teraz słońce parzy i wygląda kurma inny kolor. A gówno prawda. Ale im więcej będziecie w takie rzeczy wierzyć, tym mniej będziecie na tym słońcu i tym bardziej chorzy będziecie. Na tym to polega i całe kółko się zaczyna kręcić, tak? I macie po prostu takie błędne koło. Na tym to polega. Także błagam, po prostu zastanówcie się czasami, bo ja dostaję już torsji, po prostu budzę się i torsję mam. Przez 15 minut mnie telepie mną po prostu. Jak sobie myślę, co też nowego wymyślili niektórzy z moich widzów, no. Sami sobie tworzycie te choroby. Chcecie się lepiej poczuć? To idźcie sobie na godzinny spacer do lasu, tak? A później posiedźcie trochę na słońcu i wyluzujcie. Jak to mówią teraz młodsi członkowie naszego społeczeństwa. Touch grass, tak? Dotknijcie trochę trawy. Tak? I wszystko jest w porządku. Ptaki dalej śpiewają, niebo jest niebieskie, a słońce pięknie świeci. I to zawsze tak jest. Ze wszystkim jest taki pushback, takie odepchnięcie. Próbują nam coś wmówić, wmawiają, że papierosy są zdrowe, a później wychodzi, że nie są. Wmawiają nam, że kawa jest zdrowa, a później się okazuje, że powoduje niedokrwienie mózgu. Wmawiają nam, że masturbacja do pornografii nie szkodzi, a później się okazuje, że jednak kasuje to wszystko. I tak jak wam powiedziałem, słońce jest niezbędne. Witamina D, czyli hormon D, jest niezbędny do produkcji testosteronu, który powstaje z cholesterolu, który przecież też wmawiano nam, że jest zły, tak? <laughs> I stąd jest ta cała epidemia, tak? Jak to wszystko razem połączycie. Ale to nie jest tak, że kosmici nas <laughs> terroryzują, tylko my sami sobie to robimy, tak? Siedzimy w domu, na zewnątrz wychodzimy w okularach słonecznych, obsmarowani kremikami, boimy się tego <laughs> słońca, tak? Wchodzimy do domu, boimy się tego cholesterolu, nie dostarczamy odpowiednich poziomów na hormony, nie mamy tego testosteronu, jesteśmy osłabieni, włączamy tą pornografię, tracimy energię seksualną, no i czujemy się beznadziejnie i to powoduje wszystkie choroby. <laughs> To jest takie proste, słuchajcie. Dobra, kończę, kurde, naprawdę, bo już nie ma sensu dalej o tym mówić. Wyrzućcie to wszystko do kosza, te kremy, te okulary, to jest ściema, słuchajcie. Ktoś na was zbija kasę, tak jak na tych konspiracyjnych banialukach, w które wierzycie. Tak, czasami spiski się dzieją, <laughs> ale one nie są najczęściej tak zawoalowane, jak się wam wydaje. No, moi drodzy, zdrowie i siła jest w waszym własnym zakresie do osiągnięcia. Serdecznie wam tego życzę, tak? Jak ktoś ma jakieś pole tutaj do dyskusji i jakieś argumenty, to proszę postować, tylko proszę się podpierać jakimiś faktycznymi, dobrymi źródłami, jakimiś dowodami, a nie tym, że ktoś tam gdzieś na jakimś filmiku YouTube'owym coś przeczytał, tak? Bo ja przecież doskonale wiem, jak to wygląda. Analizuję te studia, tak? I niektórzy stoją po naszej stronie, tak? Nauka generalnie jest neutralna. Chodzi o to, co jest promowane, prawda? O to tutaj chodzi. Miłego dnia, słuchajcie. Trzymajcie się, cześć.
Take it from the top.